Stara się, stara się, nawet się uśmiecha.
Mamy gotowe, musimy jakoś zacząć.
Witam serdecznie, panie prezesie, może być?
Może być.
Tobie się sprawdziło. O, w końcu pan prezes ma konto. Dzień dobry, panie prezesie, miło pana powitać na Platformie X. Niech żyje wolna Polska.
O.
Manuel, that's you, Andrzej Duda speaking.
Dobrze, dziękuję ci za serduszko. No.
Thank you, thank you. Have a nice day.
Bratanica.
To jest ta propozycja, o której rozmawialiśmy.
Dobra.
Cały czas mówi o
Prawo i Sprawiedliwość wspiera kandydata obywatelskiego pana.
Czyli po staremu wielka ściema. Strach ma wielkie oczy, a nawet wilcze, no. To Każdy to widzi gołym okiem.
Dajemy.
Wydawało się, że on się troszkę przystosuje do tej kampanii, ale jednak po staremu.
Rolnik, chłop, listonosz, pat, PSL od tylu lat. Nie zapomnij o tym, brat, kamysz Władzio Kosiniak.